Drodzy przyjaciele, z pewnego punktu widzenia patrząc można powiedzieć, że to jest rozpędzony tydzień, bo w ciągu tego tygodnia kończymy pracę nad różnymi ważnymi raportami. Przygotowujemy raport o gospodarce kierowanej przetwarzaniem danych. Ten raport będzie akceptowany w przyszłym tygodniu na komisji zajmującej się sprawami gospodarczymi. Byłem sprawozdawcą cieniem w tym raporcie i w tym tygodniu kończyliśmy wszystkie poprawki, prawie trzydzieści i uzgodnienia. Też e, zamykamy pracę nad europejskim projektem dotyczącym interoperacyjności, czyli warunków, żeby różne systemy informatyczne stosowane w różnych krajach w sprawach, które dotyczą administracji, biznesu, obywateli, kontaktów między nimi, usług administracyjnych, te różne systemy, żeby ze sobą rozmawiały. Takie techniczne rozwiązania nam są potrzebne i po to, żeby ten projekt wszedł w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, to musieliśmy dokończyć wszystkie prace. Kończymy trilog, czyli te wspólne uzgodnienia z Radą i przedstawicielami państw oraz Komisją. W tym też tygodniu jest tak zwana mała sesja, która poświęcona jest także debacie nad sprawami i rozwiązaniami dotyczącymi uchodźców. To jest debata pełna emocji, ale także pełna praktycznego wymiaru. Mowa jest w niej o tym, jak kontrolować granice, jak wspierać, żeby te granice były bezpieczne, jak lepiej procedować, żeby ci, którzy szukają azylu w Europie, uciekając przed wojną, uciekając przed nieszczęściami, żeby nie byli traktowani niegodnie, tylko żebyśmy my wiedzieli, kto oni są, ale z drugiej strony, żeby te przejścia wszystkie w krajach, które są poza granicami Schengen, poza Unią jeszcze i w Unii, żeby wyglądały jak najlepiej, bo nie druty kolczaste i mury są rozwiązaniem, tylko dobre procedury i dobra kooperacja. I oczywiście w tej debacie mówimy jasno, Polska nie może otworzyć się na wielką falę migrantów poszukujących pracy. Tym bardziej, że praca tymczasowa to jest czterysta tysięcy Ukraińców u nas. I otwarcie na osoby z Ukrainy, które tutaj przyjeżdżają, to musi być docenione i rozumiane w Europie. Ale z drugiej strony, chcąc Być solidarnymi w Europie, musimy, walcząc o te wszystkie techniczne rozwiązania, jasno powiedzieć, tak, jesteśmy otwarci. Głosowanie w tej sprawie Parlament Europejski także podczas tej sesji przeprowadza. I wreszcie ostatnia kwestia to jest już rozpędzone, to są rozpędzone tematy dotyczące spraw cyfrowych. Jestem sprawozdawcą z ramienia Komisji LIBE, Wolności Obywatelskie, do raportu i strategii o sprawach cyfrowych, tego głównego, nad którym Europa pracuje, i przedstawiał będę opinię Komisji LIBE. Szykujemy na przyszły tydzień dyskusję w LIBE na ten temat, więc będę miał dla Was kolejne informacje. Tu się dzieje dużo ważnych rzeczy, ale ważne jest też, żebyśmy rozumieli tę łączność między Europą a Polską i żebyśmy w duchu solidarności szukali europejskich rozwiązań.